W dzisiejszym magazynie zobaczymy mecz Chełmek Radziszowianka, Bobrek Brzezina Osiek, Zgoda Malec Wiktoria Jaworzno, mecze półfinałowe Pucharu Polski oraz relacje z jubileuszu 25-lecia Bobrka. W czwartej lidze w ósmej kolejce Unia Oświęcim Watra Białka Tatrzańska 1-0, Niwa Nowa Wieś 1-1 z Glinik Gorlice, LKS Jawiszowice Orzeł Ryczów 0-1. Mecz został przerwany w 63 minucie. Tabela prezentuje się obecnie tak. Jawiszowice na drugim miejscu, Niwa Nowa Wieś i Unia Oświęcim z pierwszymi punktami w tym sezonie. W dziewiątej kolejce Lubań Maniowy LKS Jawiszowice, Wisła 2 Kraków Unia Oświęcim, Wierchy Rabka Zdrój, Niwa Nowa Wieś. W sobotnie przedpołudnie nasza kamera wybrała się do Chełmka, gdzie tamtejszy KS Chełmek podejmował Radziszowiankę Radziszów w ramach rozgrywek piątej Ligi Zachodniej. Goście w tym sezonie nie kryją szybkiego powrotu do grona czwartoligowców, za to gospodarze chcieliby spokojny byt w gronie piątoligowców. I od początku widać było lekką przewagę gości, którzy chcieli szybko bramkę zdobyć, głównie przy stałych fragmentach gry, ale brakowało wykończenia w decydującym momencie. Tutaj próba rzutu wolnego, dośrodkowanie, główka, ale i tak sędzia by nie uznał bramki, gdyż zawodnik był na pozycji spalonej. Kolejna próba ze stałego fragmentu gry Radziszowianki. Wszyscy mijają się z piłką, a zawodnik gości nie umiał skierować piłki do pustej bramki. Gospodarze w pierwszej połowie mieli dwie sytuacje. Pierwsza próba strzału z dystansu. Tutaj głupia strata gospodarzy, która mogła przynieść otwarcie wyniku, ale słupek ratuje przed utratą bramki. W końcówce pierwszej połowy zawodnik gospodarzy Majka, piękny strzał, ale jeszcze lepsza interwencja golkipera Radziszowianki. Do przerwy mamy 0-0.
Początek drugiej połowy widać było jeszcze większe zaangażowanie gości, którzy już na początku spotkania mieli rzut wolny wykonywany z 30 metrów, ale piękna interwencja bramkarza Chełmka pozwoliła na utrzymanie stanu 0-0. Jedna z nielicznych kontrataków drużyny Radziszowianki, ale tutaj obrońca spokojnie interweniuje. Gospodarze w drugiej połowie głównie za sprawą stałych fragmentów, tak jak goście w pierwszej połowie, ale też brakowało precyzji. Tutaj szybki kontratak gospodarzy, ale ostatnie podanie niestety niedokładne. Radziszowianka w końcówce meczu miała jeszcze jedną sytuację do zdobycia bramki, ale tutaj wszyscy minęli się z piłką i stan wyniku dalej 0-0. W ostatniej minucie meczu piłka meczowa dla Chełmka, ale świetna interwencja golkipera Radziszowianki. Mamy 0-0.
Dobry mecz pod względem intensywności, tak, 90 minut wybiegane zarówno przez jedną i przez drugą drużynę. My mieliśmy swoje okazje i te momenty, gdybyśmy wykorzystali, pewnie to by się może skończyło na naszą pomyślnie, natomiast no, trzeba też oddać swoje Chełmkowi, tak, charakter, ambicja, bieganie, drużyna nastawiła się na kontrę, natomiast też miała swoje sytuacje. Reasumując, wynik chyba zasłużony, tak, remis. Dla nas to jest oczywiście duży niedosyt, przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo. Także
Że graliśmy z zespołem, który określił swoje cele w tej lidze. Mocno chcą powalczyć o awans do czwartej ligi. Zespół z bardzo dobrymi zawodnikami, my ze swoimi problemami. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, to myślę, że to był taki mecz na remis. Mocno taktyczny mecz. Nie otworzył się tak, jak przypuszczałem, że w około 70. minucie troszkę więcej będzie tych wolnych przestrzeni. Liczyliśmy na to, że uda nam się zaserwować jakąś piłkę prostopadłą, natomiast uczciwie trzeba przyznać, że bardzo dobrze zorganizowany zespół i to były takie zawody taktyczne. Nie? Dlatego ja myślę, że trzeba być zadowolonym i szanować ten punkt, bo mamy swoje cele inne niż zespół Radziszowianki i chcemy punktować w każdym meczu. Dzisiaj się udało zapunktować za jeden punkt, także cieszę się i dziękuję drużynie i gratuluję za ambicje i determinację w tym spotkaniu.
Wyniki piątej Ligi Zachodniej: KS Chełmek, Radziszowianka Radziszów 0-0. Nasza kamera była obecna na tym meczu.
Tabela piątej ligi prezentuje się obecnie tak. KS Chełmek na 11. miejscu z dorobkiem 4 punktów, a w następnej kolejce, czyli w szóstej, KS Chełmek wybiera się do Karpat Siepraw. W sobotnie popołudnie na stadionie LKS Bobrek odbywał się jubileusz 25-lecia istnienia klubu. Przy tej okazji został rozegrany mecz Ligi Okręgowej Chrzanów, a gośćmi byli zawodnicy z Brzeziny Osiek. I już od początku meczu gospodarze chcieli jak najszybciej sprawić sobie prezent w postaci zwycięstwa, ale na początku bramki. Tutaj bardzo dobra interwencja Michała Majdy, który kilkakrotnie uratował gości przed utratą bramki. Tutaj piękny strzał Żmudy, ale jeszcze lepsza interwencja Michała Majdy. Kolejna próba gospodarzy rzutu wolnego, Kustra na posterunku, niezawodny golkiper Brzeziny Osiek. W pierwszej połowie to goście mieli najlepszą okazję. Sędzia podyktował rzut karny za zagraniem ręką, ale niestety kapitan gości Tomasz Dubiel przeszczelił z jedenastki. Kolejna próba rzutu wolnego, no ale kto? Michał Majda. Piękna interwencja. Po przerwie goście próbowali ze stałych fragmentów gry, ale tutaj brakowało niewiele do objęcia prowadzenia. Gospodarze próbowali ile mogli, ale na posterunku Michał, wyśmienity Michał Majda. Piękna kolejna interwencja. I w końcówce meczu Tomasz Kustra wykorzystał bardzo dobre podanie i strzelił zwycięską bramkę, która dała gospodarzom upragnione zwycięstwo na jubileusz 25-lecia istnienia Bobrka. Po meczu do wypowiedzi zaprosiliśmy obu trenerów. Niestety dotarł tylko trener gospodarzy.
Wydaje mi się, że lepiej tego rozegrać nie mogliśmy. Wiadomo, chcieliśmy ten mecz szybciej otworzyć. Muszę pochwalić drużynę, bo z przebiegu całego spotkania byliśmy zespołem lepszym i wydaje mi się, że to zwycięstwo jest jak najbardziej zasłużone. Bramkarz Osieka rozegrał kapitalne zawody, utrzymywał drużynę przy życiu, można powiedzieć, aż do tej 80. minuty. No i chwała chłopakom za to, że można powiedzieć, że przy takiej dramaturgii rozstrzygnęli ten mecz na naszą korzyść i jest to na pewno okrasą tego 25-lecia.
W szóstej kolejce Ligi Okręgowej Chrzanów spotkały się LKS Zgoda, Wiktoria Jaworzno. Faworytem tego spotkania goście z Jaworzna. Już w trzeciej minucie bramkę zdobywa Fahrenholt i Wiktoria prowadzi 1-0. Gospodarze mieli jedną okazję z rzutu wolnego, ale niestety nie udało się. W 29 minucie Mendela i mamy już 2-0 dla gości. W 39 minucie 3-0 Mendela z głowy. Kowalik w 40 minucie i mamy 4-0. W 63 minucie Mendela strzela hat-tricka i mamy już 5-0. W 70 minucie swoją drugą bramkę strzela Kowalik. 6-0 dla gości. W 71 minucie kapitan gości Suwaj i mamy 7-0. W 78 minucie Molenda podwyższa wynik na 8-0. Gospodarze, druga sytuacja z rzutu wolnego i w 85 minucie wynik ustala na 9-0 Molenda. Goście wygrywają 9-0. Miejmy nadzieję, że gospodarze Zgoda Malec szybko się otrząśnie z tej dotkliwej porażki i wróci do dobrego grania, czego życzymy serdecznie. Wyniki szóstej kolejki Ligi Okręgowych Chrzanów. Brzeszcze Gorzów 1-1, Rajsko pokonało Hejnał Kęty 4-3, Bobrek pokonał 1-0 Brzezinę Osiek, Zgoda Malec uległa Wiktorii Jaworzno 0-9. Tabela Ligi Okręgowej prezentuje się tak: Brzezina Osiek na czwartym miejscu, na szóstym Rajsko, na siódmym Bobrek, na dziesiątym Brzeszcze, na 11. Gorzów, na 13. Malec, na 15. Hejnał Kęty, a w siódmej kolejce Zestaw par prezentuje się tak. Brzeszcze w Choczni, Male w Byczynie, Brzezina z Gromcem, Bobrek w Suchej Beskidzkiej, Hejnał Juszczyn, Gorzów Rajsko. Wyniki piątej kolejki FC A klasy. W najciekawszym meczu Przeciszowiak Przeciszów przegrała u siebie z Strumieniem Polanka Wielka i z kompletem punktów Strumień Polanka otwiera tabelę A-klasy FC, zamykają LKS Bulowice, a w szóstej kolejce spotkają się następujące pary. Zapraszamy serdecznie. W trzeciej kolejce klasy B FC Piotrowice Jawiszowice 0-3, Pogórze Gierałtowice Unia Oświęcim 1-3, Zaborzanka Palczowice 1-1. Tabela prezentuje się obecnie tak, Unia Oświęcim na czele, tabelę zamykają Piotrowice, a w czwartej kolejce spotkają się następujące pary. Jawiszowice Palczowice, Unia Zaborzanka Zaborze, Piotrowice Pogórze Gierałtowice. W trzeciej lidze kobiet nasze Iskierki wygrywają na KSZO Ostrowiec 3-2. I jest to kolejne trzecie zwycięstwo naszej drużyny. Tabela prezentuje się obecnie tak. Na trzecim miejscu Iskra Brzezinka. A w czwartej kolejce nasze Iskierki będą podejmować Rysy Bukowina Tatrzańska. W pierwszym półfinale Pucharu Polski spotkały się KS Chełmek Gospodarze oraz czwartoligowa drużyna LKS Jawiszowice. Faworytem spotkania oczywiście drużyna z czwartej ligi, ale gospodarze chcieli podtrzymać dobrą pasę. Po ostatnim remisie u siebie z Radziszowianką chcieli sprawić niespodziankę. Czy to się udało? Sami zobaczmy. W 21 minucie gospodarze wykonują rzut z autu, bardzo dobre podanie i Jakub Sidor strzela na 1-0 dla gospodarzy. 21 minuta. Gospodarze prowadzą 1-0. Tutaj piękny strzał zawodnika z Chełmka, ale minimalnie niecelny. W 44 minucie popełniają błąd obrońcy gospodarzy i mamy wyrównanie Eryk Ceglarz. Do przerwy mamy 1-1. W drugiej połowie to już wymiana ciosów z obu stron. Każdy chciał szybko bramkę strzelić. Tutaj jeden z kontrataków Chełmka do pustej bramki nie trafił zawodnik gospodarzy. Próba Jawiszowic, ale bramkarz Chełmka dzisiaj bardzo dobrze dysponowany. Piękny strzał głową, ale jeszcze piękniejsza parada zawodnika Chełmka. Tutaj strzał Pitrego i kolejna interwencja bramkarza.
W 76 minucie kapitan gospodarzy Łukasz Nowak pięknym strzałem pokonuje bramkarza Jawiszowic i mamy 2-1. Goście szybko chcieli doprowadzić do wyrównania, ale brakowało szczęścia pod bramką Jawiszowic. Mecz zakończył się zwycięstwem Chełmka, który został pierwszym finalistą.
Graliśmy jak na treningu, no cały czas to trenujemy. Tylko w lidze do tej pory może nie za bardzo wychodziło, ale widać, że jak trochę stresu mniej jest, jest Puchar Polski, umiemy grać w piłkę i wygrywamy.
Decydującą pan dzisiaj bramkę strzela na wagę finału.
No udało się. No udało się. Pierwsza w Chełmku, także cieszę się bardzo.
Wynik.
Tak, patrząc na wynik na pewno, ale patrząc na grę, kto był na meczu, na pewno mógł dostrzec, że drużyna z Chełmka wcale nie odstawała. Podsumowując mecz, można powiedzieć, że to gdzieś my staraliśmy się prowadzić tą grę, ale do 16 metra i drużyna z Chełmka fajnie z tymi kontrami, można powiedzieć, sobie wychodziła głównie w drugiej połowie. Jeżeli chodzi o pierwszą, to szczerze mówiąc, byłem zdziwiony, że tak fajnie sobie chłopaki z Chełmka grają tutaj w piłkę. Udało się w pierwszej połowie, mimo straconej bramki z autu, doprowadzić w końcówce na 1-1. Koniec końców to my przegrywamy mecz 2-1. Ale gdzieś tam chcemy się już skupić na lidze, także zapominamy o porażce. Było, minęło, trudno. Szkoda bardzo, że nam się nie udało wygrać tego meczu, ale musimy już myśleć o lidze. Także tyle na temat meczu.
W drugim półfinale Pucharu Polski spotkały się dwie drużyny czwartoligowe, gospodarz LKS Niwa Nowa Wieś oraz Unia Oświęcim. Pierwsza połowa nie przyniosła dużych emocji, aczkolwiek było parę szans na otwarcie wyniku. Tutaj próba Rogali z rzutu wolnego, bramkarz Unii na posterunku, strzał z dystansu, minimalnie niecelny, próba Kubeczki, ale też tutaj strzał niecelny. Najlepszą sytuację w pierwszej połowie miał Patryk Miłoń, ale bramkarz gości idealnie paruje piłkę na rzut rożny. Do przerwy mamy 0-0. Druga połowa to już zdecydowanie lepsza gra z obu stron. Dużo sytuacji bramkowej i w 57 minucie po składnej akcji gości piękna wymiana podań. Dopada Jakub Snadny i mamy 1-0 dla gości.
Goście chcieli szybko podwyższyć na 2-0. Tutaj próba strzału z dystansu, ale na posterunku bramkarz Niwy. W drugiej połowie na boisko został wprowadzony Krzysztof Chrapek, znany z występu z Ekstraklasy i bardzo rozruszał atak gospodarzy. Tutaj jeszcze próba niecelna, ale w 76 minucie idealnie dokłada nogę i mamy 1-1. Gospodarze chcieli za ciosem, szybki kontratak, Chrapek do Piskorka, ale zabrakło precyzji. Goście mieli też swoją szansę, ale na posterunku drewniany i mamy wynik 1-1. Seria rzutów karnych rozstrzygnęła te zawody. Unia wygrywa w rzutach karnych 7-6 i awansuje do finału, gdzie zmierzy się z KS Chełmek. Gratulacje.
100, a może i więcej lat. Mój ojciec, który był z rocznika 1920, opowiadał mi, jak zażarte boje toczył Gromiec z Bobrkiem. Ja pamiętam końcówkę lat 60., 70., kiedy Gromiec toczył boje z Bobrkiem, konkretnie na boisku koło kościoła.
Dziękuję za zaproszenie zarządowi. Chciałbym na wstępie zaznaczyć, że pamiętam, jak tutaj powstawał ten klub od początku, bo ja byłem wówczas prezesem w Grojcu. Przyjeżdżałem tutaj na mecze. Pamiętam, jak tutaj był mały stadionek, który w późniejszych latach został rozbudowany o większe wymiary. I gratuluję udanego jubileuszu i dalszych sukcesów na niwie sportowej.
No, 25-latkowi życzę się kolejnych 25 lat, bo w wieku 50 lat też można wyglądać godnie. No dzisiaj piękna, piękna uroczystość w bardzo, mimo że młodym, ale bardzo, bardzo zasłużonym dla Oświęcimskiej, podokręgu oświęcimskiego, oświęcimskiej piłki nożnej klubu LKS Bobrek. Tutaj no nie można powiedzieć, że wychowały się pokolenia w tym klubie, ale na pewno jedno pokolenie już się wychowało. To zaangażowanie, ta dynamika, z którym ten klub sportowy działa, budzi podziw wokoło. Ja pamiętam początek lat 2000 i te skromne warunki, w których tutaj przyszło trenować piłkę nożną, ale to w takich warunkach wykuwają się prawdziwe charaktery i te prawdziwe charaktery dzisiaj przynoszą nieprawdopodobny efekt w postaci tego, na jakim poziomie, w jaki sposób LKS Bobrek gra w piłkę. Ta rzesza ludzi, która się skupia wokół tego klubu, jest nieprawdopodobna. Dla nich wszystkich do nich wszystkich kieruję też te słowa życzeń wszystkiego najlepszego z okazji 25-lecia, kolejnych 25 lat, kolejnych 50, 150 i w ogóle niech grają do końca świata jeden dzień dłużej.
No i życzę im jako klubowi i działaczom dzisiejszym tego samego, żeby się zaangażowali w ten klub, bo to widać, że się angażują, ale efekty sportowe też już są, bo awansowaliśmy właśnie w zeszłym sezonie, w zeszłym roku do tej piątej ligi, do klasy okręgowej, przepraszam. No i cóż, no, można powiedzieć na ten temat. I życzę każdemu przepracować na rzecz sportu tyle lat, co ja działałem. Od 98 roku do 2022.
No, chcielibyśmy jeszcze jakieś punkty ugrać dzisiaj z Osiekiem, a tak to w zasadzie pogoda się udała. Ludzie też, goście zaszczycili nas, dość spora osób, liczba. Także życzę tylko, żeby zawodnicy dali siebie tyle, co my na tych przygotowaniach do meczu, do jubileuszu. Ciężko określić, no, jakieś cele. Na razie żyjemy teraźniejszością, walczymy, taki środek tabeli.
Zobaczymy, co będzie później. Cele będziemy ustalać na bieżąco.
Klubu LKS Bobrek otrzymują Łukasz Rundzia, Grzegorz Michalik, Krystian Kaczmarczyk, Marek Idzik, Radosław Szewczyk, Radosław Gąska, Maciej Kleszcz, Krzysztof Ciaputa, Stanisław Kądzior, Marian Księżarczyk, Stanisław Szyjka, Danuta Trzebuniak, Kazimierz Trzebuniak, Mirosław Trybuś. Wyczytanych zapraszam na scenę.